Dzień dobry Państwu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku została wydana publikacja pana Pawła Błasiaka i Marcina Markiewicza odnośnie splątania dwóch cząstek, które nigdy ze sobą nie były w kontakcie. Mhm. Możliwość tego splątania została potwierdzona przez niezależne laboratoria, między innymi CERN. I jakie z tego wnioski? Oczywiście te splątane cząstki yy, badano poprzez funkcję dopasowującą cosinus dwa theta, <laughs> a więc złamały, <laughs> tak, nierówność Bella. I co jeszcze ciekawego? Skoro cząstki nigdy ze sobą nie były w kontakcie, zostały w jakiś sposób, że tak powiem, zsynchronizowane. Czy one są rzeczywiście splątane? E, a może na powłokach atomów elektrony również są splątane, mimo że w ogóle nie miały tam jakichś działań splątujących, po prostu są w stanie korelowania ze względu na zakaz Pauliego. Tylko i wyłącznie. Zakaz Pauliego nie powoduje splątania. Ale gdybyśmy użyli cosinus dwa theta, to też będą łamać yy, nierówność Bella. Więc czy faktycznie istnieje splątanie kwantowe? <laughs> Dziękuję ślicznie.